To była historia jakich wielu. Szedłem sobie przez jakieś krzaki, wypatrując ważek, aż tu nagle znalazłem się w tajemniczym, dziwnym miejscu, pełnym świeczek, marmurowych płyt, posągów. Zaraz. Krzyże, nagrobki, sarkofagi. Czy to cmentarzysko sióstr? Gdzie jest Krwawa Orlica? Szybko zdałem sobie sprawę, że to regularny cmentarz, a ja totalnie się zagubiłem i wiedziałem, że potrzebuję pomocy. I kiedy myślałem, że nigdy nie wydostanę się z tego labiryntu, odkryłem grobonet kropka com? Ta strona jest jak Facebook dla cmentarzy i grobów. Czekajcie, ustawię sobie G P S do wyjścia z cmentarza. Brama zachodnia. W dzisiejszym odcinku zagłębimy się w jedną z najdziwniejszych stron, na jakie trafiłem. grobonet kropka com. Dowiecie się, co to znaczy umrzeć w epoce cyfrowej. Przedstawimy, jak poważnym biznesem jest Grobonet oraz jak absurdalne rzeczy dzieją się na tej stronie. Tylko przeskoczę do mojego biura, bo tu jest bardzo ponuro. Hej, witajcie bardzo serdecznie na kanale Szymon Hed Liebert. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się stroną grobonet kropka com. Zapytacie, jak na nią trafiłem? Cóż, w pewnym wieku Google zaczyna podpowiadać ci odpowiednie treści. grobonet kropka com to agregat cmentarzy znajdujących się na terenie naszego kraju, w którym możemy wyszukać, gdzie leżą poszczególne osoby na bazie nazwiska czy miejsca zamieszkania. Sama strona ma prostą konstrukcję, jest trochę jak wyszukiwarka ludzi na Facebooku, tylko że tych ludzi po drugiej stronie Facebooka. I żebyśmy mieli jasność, w tym filmie absolutnie nie kontestuję istotności takiej strony. Wydaje mi się, że to istotna usługa, która może się przydać każdemu z nas. Chciałbym jednak pokazać, jak ten użytecznie społeczny portal w pewnym momencie nieco się wykoleja. Dzięki tej stronie rzeczywiście możemy wyszukać miejsce spoczynku jakiejś bliskiej osoby. Wpisujesz imię i nazwisko, możesz wybrać województwo, miasto i klikasz szukaj. I po wpisaniu Szymon Libert wszystko się zgadza, bo nie ma żadnych wyników. Jeszcze żyję. Na tej stronie możecie to sprawdzić, czy jeszcze żyjecie.
W tym filmie będziemy poruszać tematy niełatwe, ale łatwe z punktu widzenia biznesowego, bo branża związana z cmentarzami, pogrzebami i grobami jest ogromna. Według różnych źródeł w Polsce mamy nawet trzy tysiące firm funeralnych, bo takiego określenia czasami używa się w tej branży. Najważniejszym podmiotem gospodarczym na tym rynku jest oczywiście Zakład Pogrzebowy A S Bytom. Okej, dobra, to był żart. Próbowałem oszacować, o jak dużym rynku mówimy. Tu zestawiłem dwie proste informacje. Po pierwsze, z danych wynika, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zgonów w Polsce było czterysta dziewięć tysięcy. Koszt jednego pogrzebu według różnych szacunków wynosi średnio od jedenastu do czternastu tysięcy złotych. Mnożąc te dwie liczby wychodzi nam więc, że rynek pogrzebowy generuje przychody na poziomie od pięciu do sześciu miliardów złotych w skali roku. Serwis Money kropka p l wydaje się to potwierdzać, bo w jednym z artykułów szacuje wartość rynku pogrzebowego właśnie na pięć miliardów złotych. Śmierć się opłaca i przez to generuje potrzebę tworzenia usług, brandów i produktów. I o tym właśnie opowiemy, bo chociaż część z elementów grobonet kropka com ma dobre intencje, to po prostu wkracza na pola absurdu, które tak bardzo lubię eksplorować na tym kanale.
Pierwszą zabawną rzeczą na stronie grobonet kropka com jest to, że poprosi cię ona o zgodę na akceptację ciasteczek, w tym wykorzystanie twoich danych osobowych w celu spersonalizowania reklamy i przekazywania informacji na urządzenia do stu trzydziestu pięciu dostawców oraz sześćdziesięciu dwóch partnerów reklamowych. Niby informacja, jaką widzimy na każdej innej stronie, ale trzeba przyznać, że w kontekście strony poświęconej cmentarzom jest ona na swój sposób osobliwa. Tym bardziej, że po zatwierdzeniu tej zgody zaczęły pojawiać mi się regularne, przedziwne reklamy. Na przykład reklama Centrum Nauki Kopernika, czyli sprawdzasz sobie, gdzie leżą twoi bliscy i przy okazji zapisujesz się na studia. Sprawdziłem, strona działa. Wpisując chociażby najpopularniejsze nazwiska, otrzymujemy setki wyników podzielone na województwa i chcąc sprawdzić, jak szczegółowe informacje znajdują się na stronie Grobonet, trafiłem przykładowo na cmentarz w miejscowości Cyców. Ja tego nie wymyślam. I tak na podstronie jakiegoś zupełnie przypadkowego grobu otrzymujemy informację, gdzie dokładnie on się znajduje. I różne inne dodatkowe informacje, takie jak o, reklama. Przeglądając Grobonet w momencie, kiedy kontemplowałem nad czyimś miejscem spoczynku, pojawił się komunikat: Igor Kwiatkowski nauczy cię inwestować na Spacja Prawdę. Przemówienie głównego inwestora kraju wysadziło internet. Przykro mi, ale internetu już nie ma, ale przynajmniej wiem, jak zostać fliperem mieszkań. Poza wyszukiwaniem poszczególnych parceli na cmentarzu, strona zawiera też mapy niektórych z nich, a także każdy grób jest opatrzony zdjęciem. Serio, zaczyna przypominać to bardzo mrocznego Facebooka. To sprawiło, że zacząłem zastanawiać się, jakiego rodzaju inwestycją jest Grobonet kropka com. Czy jest to publiczna usługa współfinansowana przez państwo, czy może jakieś prywatne przedsięwzięcie komercyjne? No bo zobaczcie, ktoś musiał chodzić po tych cmentarzach, fotografować te zdjęcia, żeby umieścić je w wyszukiwarce. Swoją drogą, jak tu działają zgody personalne, prywatność czy RODO? Czy one przysługują po drugiej stronie? Patrząc na najbardziej wiarygodny opis zaświatów, czyli film Sok z Żuka, administracja i biurokracja jest tam znacznie bardziej uciążliwa niż u nas. Tym, co w tym wszystkim zaimponowało mi najbardziej, jest funkcja, której na stronie Grobonet bym się nie spodziewał. Chodzi o to, że w tych miejscach, które posiadają zrealizowaną mapę, możemy włączyć moduł G P S a. Mając Grobonet w telefonie czy tablecie, możecie włączyć dostęp do lokalizacji i ustawić sobie G P S do wybranego grobu. W ramach czarnego humoru wymyśliłem taki żart, że jest portal jak dojadę, a tu mamy portal gdzie leżą kropka p l. Ale jeśli myślicie, że G P S to najbardziej absurdalna funkcja, jaką można znaleźć na Grobonet, poczekajcie, aż opowiem wam o wirtualnej wycieczce po cmentarzu, bo ten moduł jest dostępny, więc przygotujcie na dalszą część filmu swoje gogle V R. Ale zanim przejdziemy do najbardziej futurystycznych zakamarków Grobonet kropka com, może chcielibyście zapalić wirtualną świeczkę? Porozmawiajmy sobie o czymś, co zapisałem w moich notatkach jako monetyzacja życia po śmierci. Nie wiemy, czy życie po śmierci istnieje, wiemy, że jest jego monetyzacja, więc chyba jest to dowód, że jest życie po śmierci. Grobonet kropka com zawiera kilka form monetyzacji tych swoich zasobów. Możemy wykupić sobie na przykład tak zwaną memorię. Jest to wspomnienie o osobie pochowanej w konkretnym miejscu, dystrybuowane w bardzo specyficzny sposób, przy pomocy tak kojarzącego się z cmentarzem kodu Q R. Czym jest dusza? Teologowie zastanawiali się przez tysiące lat, ale odpowiedź już jest w tym kodzie Q R. Twórcy strony wyjaśniają, że w ramach takiej memorii możemy zawrzeć zdjęcia osoby pochowanej, a nawet film. I brzmi to zupełnie sensownie, jednocześnie podsuwając mi kolejne głupie pomysły. Jeżeli mój czas na tej ziemi już się skończy, to proszę umieśćcie na moim grobie memorię z kodem Q R, który po zeskanowaniu będzie prezentował wspomnienie o mnie, składające się z tego jednego zapętlanego filmiku.
Ach, czarny humor. <laughs> Śmierć. <coughs> Ale spokojnie, to nie jest przyjacielska prośba, bo to kosztuje. Za dwadzieścia pięć złotych możecie umieścić siedmiosetznakowy życiorys i zdjęcia. Za trzydzieści pięć złotych dostaniecie metalową tabliczkę, a za czterdzieści złotych możliwość dołączenia filmiku. Z jednej strony wydaje się to bardzo sensowne i prawdopodobnie takie formy wspominania zmarłych są w jakimś sensie przyszłością. Podchodzisz do grobu, grób skanuje twoją twarz, rozpoznaje, że jesteś bliskim tej osoby i przedstawia ci, nie wiem, holograficzne wspomnienie, jak jesteście na rybach. Nie wiem, cokolwiek. Z drugiej strony mam taką myśl, że dzisiaj filmik o kimś można opublikować w zasadzie za darmo na YouTubie, a kody Q R, nie będzie to chyba żadną wielką tajemnicą dla tak wprawionych użytkowników internetu jak wy, można wygenerować za darmo, więc wystarczy go wydrukować i nakleić. No tą metalową plakietkę jeszcze możecie dorobić.
Niedawno był ten dzień, kiedy kupujemy znicze i zapalamy je przy tabliczkach opatrzonych podobiznami naszych bliskich, których już z nami nie ma. Zwyczaj jest oczywiście piękny, ale jakie pieniądze za nim stoją? No właśnie, spójrzmy na sam rynek zniczy. Ten może wynosić nawet miliard złotych. Tak przynajmniej podawał w dwa tysiące dziewiętnastym roku prezes O S P Z I Ś, czyli Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Producentów Zniczy i Świec. Nie wiedzieliście, że istnieje taka organizacja, prawda? Z tego samego źródła dowiadujemy się, że Polacy kupują co roku znicze za trzysta milionów złotych. To w ogóle prężnie działająca organizacja, która co roku podrzuca nowe ciekawostki o tym specyficznym rynku. W tym roku dowiedzieliśmy się na przykład, że polscy producenci zniczy są numerem jeden w Europie i numerem dwa na świecie. Na świecie konkurujemy tylko z najprężniej rozwijającą się światową gospodarką, czyli Chinami. Łukasz Kuchta, prezes O S P Z I Ś, podsumowuje to słowami: mamy w kraju ogromny potencjał i doświadczenie. Polska świeci przykładem w Europie. Dosłownie i w przenośni. Światłe słowa. Wniosek jest taki, że zapalając te wszystkie świeczki z różnych okazji, zbudowaliśmy prawdziwą potęgę gospodarczą kraju.
Zawsze pozostaje pytanie, czy aktualny świat jest gotowy na kody Q R na grobach i grobonet kropka com. Pewne wydaje się jedno. Grobonet jest gotowy na świat, bo kiedy myślałem, że nie zobaczę nic bardziej absurdalnego, zobaczyłem na dole tej strony dwie charakterystyczne ikonki: Facebook i Instagram. Polub nas na Facebooku i Instagramie. Grobonet kropka com prowadzi swoje własne social media i robi to na wzór influencerów. Może nie aż tak bardzo, ale jednak próbuje. Jak przekuć bazę danych o cmentarzach w posty generujące maksymalne zaangażowanie użytkowników? O ile wzmianka o zabytkowych nagrobkach nie budzi jakichś większych wątpliwości, co powiecie na wzmianki o znanych muzykach, aktorach i innych postaciach z logiem grobonet kropka com, sugerujących, że skoro jest rocznica ich śmierci, to może by sobie wyszukać, gdzie leżą na grobonet kropka com. W tej próbie zaangażowania użytkowników w poście z marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku poświęconego nieżyjącemu już wokaliście zespołu Dżem zostajemy zachęceni do zapalenia ku jego pamięci wirtualnego znicza. Na szczęście ta funkcjonalność jest darmowa. Wirtualny znicz. Mam nadzieję, że <laughs> wiele będzie się paliło, kiedy już y, jedyne co po mnie pozostanie to kod Q R. Ale tak poważnie mówiąc, zrobiłem szybkie badanie, żeby zobaczyć, czy ten post zaangażował rzeczywiście ludzi. W momencie, jak nagrywałem ten film, paliło się pięć zniczy. Jeden od Roberta z Agnieszką, dwa od Krzyśka, jeden od Wioli i Przemka oraz jeden od nieznanego mi użytkownika o pseudonimie Internetowy Surfer. Ciekawe, kim on jest, fajny pseudonim. I tak patrząc sobie na tego Instagrama, pomyślałem sobie, naprawdę, naprawdę spoko, super fajne, a jeszcze fajniejsze będzie teraz, bo przechodzimy do futurystycznych możliwości grobonet kropka com. Witajcie w przyszłości Cmentarzy. Tak, teraz przydadzą się gogle V R. Obok samej strony jest cała otoczka korporacyjna, strony poświęcone firmom i różnym technologiom sprzężonym z grobonet kropka com. I wszystko to wygląda naprawdę profesjonalnie. Mamy tutaj takie systemy jak A I C, interaktywny administrator cmentarzy. Szkoda, że nie A I C, to, to byłoby bardziej na czasie. No i wreszcie firma oferuje cmentarzom, cytuję, realizację wirtualnych spacerów, które, jak czytamy, stają się bardzo popularne wśród internautów. Głównie dlatego, że dają możliwość odwiedzenia ważnych miejsc pamięci bez konieczności wychodzenia z domu. Każdy, kto posiada komputer z internetem, może zobaczyć interesujący go grób, czy też miejsce pochówku przed wizytą na cmentarzu. Co? Okej, ale jak wygląda wirtualny spacer po cmentarzu w Grobonet? Okazało się, że nie jest dostosowany do gogli V R, niestety możecie je zdjąć, ale całość wygląda po prostu jak gra komputerowa z lat dziewięćdziesiątych. W latach dziewięćdziesiątych tworzyło się takie gry jak Tajemnica Statuetki, gdzie zamiast budowania jakiejś, nie wiem, grafiki, wykorzystano prawdziwe zdjęcia różnych miejsc do zrobienia na ich bazie przygodówkę. I właśnie takie wrażenia miałem, jak spacerowałem po wirtualnym cmentarzu na grobonet kropka com. Po cmentarzu poruszamy się klikając w interaktywne punkty i przechodząc po poszczególnymi miejscami. Niestety nie ma płynnej animacji przejścia, ale za to jest minimapa, utrzymana w takiej kolorystyce, że no przepraszam, kojarzy się z G T A. Jeżeli chcecie zaszaleć, możecie włączyć tryb panoramiczny, który w szalony sposób kręci się dookoła. To jest ten moment, w którym na cmentarzu za bardzo się zadumasz i zaczyna ci się kręcić w głowie. I chodząc sobie tak po tym niezwykle klimatycznym miejscu, tak bardzo kojarzącym się z różnymi grami, horrorami, hack and slashami, miałem ochotę otworzyć drzwi do krypty, spałaszować jakieś groby, zmierzyć się z armią szkieletów. Ale wiecie, że w grach R P G jak bijecie szkielety, to kiedyś byli prawdziwi ludzie? Co myślisz, że co, że co, że co, że kości bijesz, to co, to nie jest gorsze? Przy okazji tak dogłębnego przekopywania strony Grobo, może nie używajmy słowa przekopywania, odkryłem, że wiele cmentarzy ma zrealizowaną interaktywną, rozbudowaną mapę z prawdziwą legendą i opisem tego, gdzie znajdują się krzaki, płoty, ścieżki, śmietniki, ławki i wszystko inne. Na bazie tego można by stworzyć angażującą grę terenową, rozgrywającą się na cmentarzu. Powiem wam po tym wszystkim, że śmierć to ciekawy temat, szczególnie dla biznesu. Raz jeszcze podkreślę, że nie mam wątpliwości, że grobonet kropka com jest przydatną stroną, przydatną dla ludzi, którzy chcieliby odnaleźć jakichś swoich bliskich, nie wiedzą gdzie leżą, zapomnieli. Miałem kiedyś okazję spotkać redaktora portalu ślązak kropka p l, który przy okazji był historykiem. Zacząłem mu opowiadać o tym, że planuję zrobić film o stronie, na której wyszukujesz, gdzie kto leży i o cmentarzach. Od razu wszyscy mnie lubią, jak zaczynam opowiadać takie rzeczy. Ku mojemu zaskoczeniu ten historyk powiedział grobonet kropka com, jasne. Wiele razy jak realizowaliśmy jakieś projekty naukowe, to tam właśnie wyszukiwaliśmy. Rozbawiła mnie jednak ta próba przeniesienia tematu śmierci na kanwę korporacyjnej reklamy, bo obok social media i monetyzacji, o której już mówiliśmy, zaplecze portalu grobonet kropka com w przekomiczny sposób reklamuje swoją ofertę, dosłownie zdjęciami ze stoka wesołych ludzi.
Grobonet nieustannie się rozwija.
Na stronie firmy obsługującej grobonet kropka com czytamy na przykład, że jest to kompleksowa usługa dla zarządców cmentarzy. Firma oferuje na przykład programy do zarządzania cmentarzem, wyszukiwarkę z mapami, a także inwentaryzację i wirtualne spacery. Trochę boję się pytać, na czym polega inwentaryzacja, żeby pokazać swój profesjonalizm. Strona zawiera obrazową wizualizację. tysiąc trzysta sześćdziesiąt siedem wdrożeń, dwa tysiące pięćset cmentarzy, <laughs> sześć milionów trzysta trzydzieści trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt sześć pochowanych. Rozumiesz to? Wchodzisz na stronę firmy, a oni się <laughs> chwalą, że sześć milionów pochowanych. Jako influencer oczywiście to rozumiem. Trzeba czasem się pochwalić, ilu masz followersów. E, znaczy, miałeś? Może bardziej o, pasowałoby to określenie martwe dusze z powieści Gogola. Tym, co mnie totalnie rozwaliło, jest moduł nazwany Intentionet. Ten moduł pozwala zgłaszać intencje mszalne zdalnie i mamy cały opis zalet tego systemu z jakże komicznymi zdjęciami ze stoka. Bezpieczeństwo. Masz stuprocentową kontrolę nad treścią intencji mszalnych, a na zdjęciu chłop z ochrony patrzący na kamery, trzymający walkie-talkie. W sensie, że, <laughs> że, że, że on siedzi na, i, i monitoruje, żeby była stuprocentowa kontrola nad treścią intencji mszalnych. System chroni dane osobowe twoich parafian, a na zdjęciu rodzinka wycięta z papieru. Dostępność. System informuje o wolnych intencjach, które można zamówić oraz obrazujące to zdjęcie wyciągniętej ręki w morze. Co tu się dzieje? I wreszcie, wygoda. Zamówienie mszy nie jest uzależnione od godzin otwarcia kancelarii parafialnej. A na zdjęciu mega ukontentowana dziewczyna zamawiająca intencję mszalną, bo nie musi czekać, aż otworzą kancelarię parafialną. Bardziej rozbawiło mnie tylko zdjęcie przy module Kwestonet, przy którym jest informacja osiemdziesiąt pięć procent użytkowników Kwestonetu wpłaca pieniądze z pomocą smartfonów. A na zdjęciu mamy grupę uradowanej młodzieży na schodach? A, to to robili w tej piosence Maty o schodkach. Korzystali z Kwestonetu.
Porozmawiajmy o naprawdę dużym biznesie, bo przez to, jak duży jest rynek, o którym mówimy, firmy pogrzebowe mogą stać się biznesowymi graczami. Badając temat, trafiłem na niejaką grupę Klepsydra, która jest notowana na giełdzie od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Obecność na giełdzie oczywiście oznacza bycie graczem rynkowym na zupełnie innym poziomie. Żeby nie być gołosłownym, trafiłem na artykuł o tytule Grupa Klepsydra analizuje kilka projektów akwizycyjnych. Wypłata dywidend będzie możliwa z zysku za dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Wielki biznes pogrzebowy. Swoją drogą grupa Klepsydra zrzesza w sobie dziewięć firm oferujących różne usługi, włącznie z, zabrzmi to dziwnie, inwestycjami w nowe cmentarze czy krematoria, a więc ro- rozwija się rozwojowo. Jednym z tych podległych podmiotów jest, to nie jest żart, firma o nazwie Bongo, czyli Biuro Opieki nad Grobami Obcokrajowców. Inna oferuje usługę e-klepsydra do prostego informowania o śmierci i ceremonii pogrzebowej członków rodziny i znajomych przez wirtualną aplikację. Tak więc Grobonet ma konkurencję i to sporą, bo Klepsydra generuje dziesięć milionów przychodów rocznie. I ponownie to wszystko jest zrozumiałe, te usługi są potrzebne, każdemu czasem potrzebne jest Bongo, ale czy nie czujecie dziwnego mrowienia, kiedy w artykule bankier kropka p l czytacie zdanie: zgodnie z prognozami w ciągu najbliższych dwudziestu lat śmiertelność w Polsce będzie systematycznie rosła. Zarząd ocenia, że rynek będzie sprzyjał dalszemu rozwojowi spółki. Przy tak sprzyjającej koniunkturze rynku nie dziwi to, że wiceprezes spółki patrzy z optymizmem w przyszłość. Tutaj cytuję jego wypowiedź. W perspektywie długoterminowej działa na korzyść demografia. Społeczeństwo się starzeje, rynek będzie rósł w sposób stabilny i przewidywalny. To daje nam komfort budowania strategii na kolejne lata.
E, tak, e, tylko że no... Ten rynek to oczywiście coraz więcej umierających ludzi. Czujecie to mrowienie? Ech, chyba idę po moje bongo.
Chyba pokazałem wam wszystkie najbardziej absurdalne strony grobonet kropka com. Nie jest to zamierzony żart, ale na moje oko grobonet kropka com jest martwy. To znaczy chyba, bo chociaż pojawiają się tam informacje o niektórych cmentarzach, tak social media, różne inne podstrony w pewnym momencie przestały być aktualizowane. Nie mówiąc już o tym, że reklamy Google, które pojawiają się na stronie, totalnie wymknęły się spod kontroli. Nie mam wątpliwości, że to jest ważna strona, bo już mówiliśmy o wielu jej zaletach. Na pewno w pewnym momencie może ci się przydać i w zasadzie dobrze, że coś takiego istnieje. Tym, co jest absurdalne, jest zestawienie tak trudnego tematu z tak przezabawnie korporacyjną otoczką. Ale tak ogólnie można powiedzieć, że nie dotyczy to tylko grobonet kropka com, ale też ogólnie całego tego tematu. Wszystkie te absurdalne rzeczy, post na social media, dziwne formy monetyzacji, zdjęcia ze stoka, chwalenie się liczbą zmarłych, które ogarniasz, zwiastuny różnych funkcji dostępne na YouTube sprawiły, że surfując po grobonet kropka com naprawdę zatopiłem się w zadumie i dzięki temu dowiedziałem się, czym jest ludzka dusza. To wspomnienie zaklęte w tych kilku małych kwadracikach. Z tych też powodów oceniam stronę na osiem zniczy i to nie tych najtańszych, ale takich z przykrywką i z złoceniami.